Ciężka pierwsza połowa, na końcu zwariowana właśnie końcówka.
Tak.
Jak emocje, jak oceniasz w ogóle cały ten mecz?
Tak, myślę, że pierwsza połowa, no my musi być ten mecz, nie wiem, 5-1 albo 6-1. Mieliśmy bardzo dużo okazji na bramki. Myślę, że gramy bardzo dobrze pierwsza połowa. Oni zrobili dwie kontratak, ale druga połowa później wiesz, ciężko był. Tutaj, wiesz, drużyna, która walczy o utrzymanie Ekstraklasy, zawsze jest bardzo, bardzo trudno. Myślę, że są najtrudniejszy mecz Ekstraklasy, wiesz. <laughs> A niesamowite, że trener <laughs> mówił na końca pierwsza połowa, że możemy wygrać albo możemy strzelać bramkę na ostatni sekund mecz. I tak to był, wiesz, karny i później bramkę i pięknie. Myślę, że też po pucharze to było potrzebne i naprawdę graliśmy bardzo dobrze. Jeszcze raz jedziemy do Gdańska, 3 punkty i jedziemy dalej.
Sądzisz, że ten mecz jest jakimś w pewnym sensie przełamaniem waszym? Takim motywacją do dalszych działań?
Tak, wiesz, wtorek był bardzo, bardzo trudno, wiesz, naprawdę był bardzo ciężki dzień dla nas. Wtorek jest, Puchar Polski był bardzo ważny dla nas, ale tak to jest piłka nożna. Dzisiaj jest nowy dzień, nowy mecz, patrzysz do przodu, patrzysz do przyszłości i tak to musi być. Jutro jest nowy dzień i pracujemy jeszcze raz.